Eee, First Looks R dwa Open Beta. Ulion, przywitaj się.
Właściwie to closed beta, no ale dobra.
Zamknij się.
Jebiesz. Twoje rozeznanie w M M O też jebie.
Co rozeznanie?
Rozeznanie w M M O.
No, ale są zbytnio zajebiste, żeby być słabe.
No tak. Um, no więc...
Kurde, dokładnie tak samo jak w Aionie są, można stworzyć sobie tylko charaktera, który jest anime, nie rozumiem tego. Nie lubię tego.
No bo to Japońcy robią gry.
No Koreańcy, głupi Koreańcy. Wszystko Koreańcy. Jest bardzo dużo opcji wyboru włosów, aż od A do F.
No, także... Tak samo twarzy.
Tyle możliwości!
To może ja coś powiem o tej grze. Więc tak. Stworzyli na początku ją Koreańcy albo Japońcy. Później ogarnęli tą grę, później wysłali ją do Rosji, tam ogarnęli ją Rosjanie. A teraz w końcu po dwóch latach, bo ta gra ma już dwa lata, wysłali ją do Europy i teraz jest closed beta. I, i gra jest od dystrybutora Webzen. I moje pierwsze wrażenie było dobre, a teraz jest słabe.
Dobrze, mam charaktera. Jest Knightem. Znaczy nie, nie chcę Knighta, chcę mieć maga. Elf, Assassin, Summoner, Ranger. To nie ma maga.
E, chyba Elf to mag.
Znaczy z tego co wiem, to Summoner jest najbardziej podobny do maga z tych klas, ale... Tak, Elf to na pewno mag.
Nie wiem, e, to jest jedna z tych gier, w których jedyna, jak z M M O, w których jak na razie czytałem jakiekolwiek zdania od N P C-ów i w ogóle. Bo pierwsze questy polegają na tym, że trzeba odpowiadać na pytania, a to jest takie dosyć dziwne.
Ja na serio, ilość możliwości przy wyborze twarzy i włosów jest niewiarygodna.
No, jestem jeszcze beznadziejny.
Hypno toad zero, niech będzie. Confirm. A mam aż dwa charaktery. Elfa i Knighta. Elf. Start game.
Ja jak zwykle mam asasyna. Ja bym chciał zamie- się zamienić, bo zmieniłem sobie skin i teraz jestem jakimś takim szkieletem.
O Boże, jestem. Chodź tu. Gdzie jesteś?
Czekaj.
Można skakać, to już sukces.
Um, Wait a sec, bo cię nie widzę.
Pach. Pach. Z kim mam pogadać?
E, z tym pierwszym kolesiem, który ma kół nad głową.
Mm.
Gdzie ty jesteś?
No, ma ku nad głową. Obok tego kolesia co ma ku nad głową.
Mhm, czyli prawdopodobnie jesteśmy na innym kanale.
Albo są inne światy dla elfów i rangerów, czy jak tam się nazywa.
Nie, jest jeden świat dla wszystkich. Co ty chciałbyś, żeby ta gra była taka rozbudowana?
No, WoW był na przykład.
Kurwa, WoW robili Amerykańcy.
Blizzard. To są Amerykańcy?
Tak, to są Amerykańcy. Dlatego Amerykańcy zrobili porządną grę.
No cóż.
A Koreańcy wiesz, jak robią gry, nie?
Mm.
Mm.
Sad. Chara charakter info view.
Aha, czyli się...
I.
Czyli się nie widzimy.
Mm.
Najfajniejsze jest to, że jak włączysz sobie opcję help, to masz wszystko po chińskich znaczkach, nie? Czyli się nie rozczytasz.
F? Jak co?
No, włącz sobie menu i tam masz help albo wciśnij F dziewięć i masz tam wszystko po koreańsku.
Tak, gdzie jest menu?
Taki kwadrat w lewym dolnym rogu.
Escape nie działa?
Nie. Mówiłem, że ta gra jest dziwna.
Aaaa! To zdecydowanie Koreańcy, no. Chyba że Japońcy. Albo Japońcy, albo Koreańcy.
Nie, ko ko Koreańce, Koreańce.
Bardzo są podobne do Warrocka te znaki. Ale elfy niekoniecznie muszą być magami, no to jakoś nie pasuje. Answer to the question. Wsad. I. E, co? E,
He?
no, dobra, przeszedłem wszystko.
Great.
Ui, mam coś. Prawdopodobnie drugi level. Tak, mam drugi level.
No teraz tam musisz iść po schodach.
Jak się naparza?
Musisz przytrzymać cały czas lewy przycisk myszy lub walnąć kogoś i wcisnąć prawy przycisk myszy. Wtedy będziesz miał taki autoatak jakby.
A jak klikam lewy, to biegnę w to miejsce, gdzie wklikam.
No, no to...
O, ale fajne świecące drzewo. So cool. Ale tragicznie zrobiona woda.
Bardzo fajne świecące drzewo. Na jakim to jest silniku? Czy nie ma jakiegoś takiego specyficznego?
Nie, chyba nie ma jakiegoś spe- specyficznego.
Żądam CryEngine'a. O nie, wyskoczyłem! No, aaa! O, można pływać.
Można pływać?
Można pływać. Tak, e, myślałem, że to, to tak jak w niektórych M M O się nie da przeskoczyć przez barierę i w ogóle, a to się da.
O.
I właśnie wpadłem do jakiejś rzeki.
No.
No, jakiś gościu też. I w dodatku jest z Polski. Kirkrisos dwa kropka p l.
Pozdrawiam.
Tylko jak stąd wyjść? O, drzewo w wodzie. I do, w dodatku zbagowane. Co to ma być?
Closed beta. W closed becie zawsze wszystko jest zbagowane.
Ale to nie powinno być zbagowane.
W closed becie wszystko jest zbagowane.
I... O, ryba. O, ryba. O, trz-, cztery ryby.
O, już. O jacie, można pływać. Ale woda nie jest aż taka tragiczna.
No, według mnie jest. Tak, e, przede wszystkim nie, re-, nie reflektują się różne przedmioty takie jak drzewa, budynki, jedynie teren, co wali.
No bo ty... Dlaczego ty żądasz od takiego silnika jakiegoś koreańskiego?
No nie, Koreańcy są w sumie informatykami, czyli potrafią zrobić fajne rzeczy. O, trawa w wodzie, świetnie.
Ale ta gra ma też dwa lata, nie? Więc...
A i dopiero teraz jest w Europie.
Tak, dopiero teraz jest w Europie.
Świetnie.
Mówię, najpierw tam mieli Koreańcy lub Japońcy ją, bo ją zrobili, ogarnęli ją. Um, później wysłali ją do Rosji. No i dopiero po dwóch latach my ją mamy, nie?
Ale serio, zwalili strasznie wodę. Tak z tego co to widzę. Jak jest e, woda i trawa przed tobą, to trawa, która, za którą jest woda, jej nie ma. Się widzi pod, ją pod innym kątem dopiero. No cóż, a gdzie mam teraz iść? Przede wszystkim wypadłem z tego mostku. M, mapa. Q, J. Gdzie są questy?
Gdybym cię znalazł, to bym cię ten... Wciśnij sobie mapę, włącz ją i... Tam będziesz miał takie czerwone małe Q, kwadracik i tam są questy.
A jak są Q, to są questy.
Tak. Mhm.
Hm. Tu jest yard. O, kotek.
O, już nie.
Um. No nie chce mi się czytać. Pierdolę. Accept. Tia. Dobrze. Nie, nie zrobiłem kompletnie nic i dostałem trzydzieści dziewięć procent levelu.
Świetnie. Szczerze, jak dzisiaj rano włączyłem tą grę i tak stworzyłem sobie postać, to pierwsze wrażenie miałem bardzo przyjemnie, tak. Fajna grafika dosyć, tak spoko wszystko się wydawało. A jak już mam ten dziesiąty poziom, tak... Ja pierdolę, jaka nuda.
O, Raptor. Raptor Baran. Bardzo fajny.
Raptor Jezus.
Raptor Baran, kurwa.
Nie wiem, czemu ja go nie mogę przywołać.
Czemu są koty? O mój Boże, mistrz Yoda.
A...
Nienawidzę jakichś sucharskich rzeczy, jakiś taki mały, zgarbiony kot z laską. Stojący na dwóch łapach.
Sky Blue?
No ale ta gra nie ma jakiejś takiej super grafiki, żebym mógł ją nagrywać e, w Full H D trzydzieści F P S stała. Frapsem.
Czy jak na M M O, to większość M M O jeszcze tych starszych w sumie to mają strasznie beznadziejną grafikę, więc ta jeszcze tak ujdzie w ich, wiesz, w tłumie.
Hmm. O, Mak, Mak Julia to jest.
Bo ja mówię, mówię tak ogólnie.
Weź się jakoś spotkajmy.
Tak, tylko że jesteśmy na jakichś innych kanałach chyba, czy coś.
Hmm. Dodam cię do przyjaciół może, jeśli się da.
Spoko.
World Map Crafting, Private, Community, Party, Community może. Jak się nazywasz? Ulion?
Ulion. Przez jedno L.
Dobra.
Hmm. Kolejna z tych gier, w których nie pokazuje się, że ktoś cię dodał. Świetnie. Jak się nazywasz?
Hypno to zero. Nawet ci wysłałem teraz Whisper.
Aha, spoko. Enis. Mhm, no tak, nie możemy się przełączyć. Świetnie.
To w ogóle, gdzie piszę, jak jest ten channel?
Właśnie nie wiem, nie mogę tego znaleźć.
Może w settingsach?
Też nie. Już sprawdzałem.
Hmm. Na maksa.
Hmm, co by tu jeszcze powiedzieć o tej grze? W sumie nie ma nic. Większość questów zabij, przynieś, czyli grinder.
Nope.
No. I zrobiłem już... O nie, nie zrobiłem jeszcze wszystkich questów. Jedyne co mogę powiedzieć, to fajne skille są. Animacje tych, znaczy efekty ich. Są takie spoko.
O. A, a tu jest Bertels. Answer the question.
Kolejną grę opanowują Polacy. To jest smutne.
No. Znaczy, znając życie, po becie odpadną.
Pewnie ja, bo mi się nie spodoba gra. Ale po prostu czat dobija trochę.
No.